Najlepsze antyfakty w internecie.
Wspólnie ze stroną Legalni Bukmacherzy przygotowaliśmy dla Was promocję na High League 6. Galę możecie obstawić bez ryzyka do 100 zł. Jeżeli pierwszy kupon okaże się przegrany, kasa do Was wróci. Dodatkowo otrzymacie darmowe 35 zł na grę po rejestracji z linku, który razem ze szczegółami znajdziecie w opisie.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, z Roger Salla, witaj.
Siemanko, hej, miło mi.
Na początku zaczniemy takim pytaniem, bo wiele takich kontrowersyjnych opinii czy krzywdzących pojawiło się w internecie, jeśli chodzi o twoją osobę, że wkupiłeś się do federacji, że to nie oni ci płacą, tylko że ty im zapłaciłeś, żeby tutaj walczyć.
Mhm.
Jakbyś mógł skomentować
Wow. <laughs> Szczerze, tego jeszcze nie widziałem, ale tego jeszcze szczerze mówiąc nie widziałem.
te ciekawe komentarze.
Widziałem tam komentarze, że jak to było, mąż słynnej modelki, to słyszałem, zgadzam się z tym, no bo wiesz, ja jestem tutaj w 100% szczery, czemu mam kłamać? Taka jest prawda. Jest to trochę... Nie planowaliśmy tego. Jak zacząłem być z Karoliną, mieliśmy po prostu rozmowę, czy chcemy to ogłosić, czy nie. Powiedzieliśmy, że tak, że będzie po prostu dla mnie też bardziej komfortowo, a to, że powiedzmy ta moja popularność tak urosła, to już jakby nie mieliśmy nad tym kontroli. No bo wiesz, jest dużo osób, co jedna osoba jest bardzo słynna, a druga w ogóle nie i tych followersów, powiedzmy, tej rozpoznawalności nie ma aż takiej, jak tutaj po prostu się stało. No i potem podobny jakby doszło do tego, że bardzo spontanicznie siedziałem w knajpce z kumplami, znam właścicieli High League, wypadł ktoś z czwórki w ogóle i zapytałem mnie, czy ja bym nie chciał skoczyć. Ja mówię, a kiedy to jest? Za 3 tygodnie. Mówię, nie no, jakby ja nie jestem w żadnym treningu, se tarczy robię, to nie jest żadny ten, że bez szans.
Mało czasu.
No i potem już doszło, że na piątce miałem walczyć, miałem już w ogóle przeciwnika, wszystko ogarnięte, przeciwnik poszedł do innej federacji, potem jak rozwaliłem rękę.
A nie możemy powiedzieć kto? Czy możemy?
Nie, bo by mi tutaj pewnie by już coś powiedzieli, jakbym...
Możemy.
Nie, nie możemy, bo jakby no nie wyszło na jaw, więc lepiej, żebym tego nie mówił, ale był to ktoś całkiem znany, jakby zrobił szum w tamtej federacji. I co? No i potem na szóstkę już szykowaliśmy się już normalnie, że już wyleczyłem tą rękę. Miałem walczyć z Sequento, to też już nie jest żadna tajemnica. Wszystko dogadane, podpisane. Alan powiedział, że jednak Skulak ma nie ze mną walczyć, bo za wcześnie. I co? Potem miałem jeszcze jednego przeciwnika, trzeciego przeciwnika. No i czwarty się zgodził, był w końcu Mateusz, który po prostu jedyny warunek, który dał, żeby to 82 kilo zrobić, co mi nie było do końca na rękę, a z drugiej strony powiedziałem, wiesz, znowu czekać na kolejną galę nie chcę, już jestem w tym treningu, mówię, dobra, zbiję te 80, te 2 kilo więcej. Nie jest łatwo w tym momencie, czuję się już taki osłabiony, bo tych węgli jest mało, od jutra już w ogóle nie. No ale co? W końcu wejdę do tej klatki i zobaczymy, co z tego będzie.
Dobra. Jak można cię przedstawić? Bo też chciałbym, żebyś sam to powiedział, a nie żeby ludzie w komentarzach pisali, czy żeby pisali, że to będzie walka męża słynnej modelki i męża i bratem słynnej aktorki, tak?
Z bratem słynnej aktorki, tak.
Jak można cię scharakteryzować? Jak można cię opisać, kim jesteś? Czy jesteś influencerem, przedsiębiorcą?
Wiesz co, ja nie, na tą chwilę nie nazwałbym się influencerem, bo nie biorę za nic Pieniądze, nie mam żadnych tam płatnych, coś tam, jak to się mówi, współprac, więc nie jestem żadnym influencerem. Ja mam swój biznes, jeden, drugi, trzeci, którym się zajmuję, z tego żyję. Więc zostawmy, że przedsiębiorca, który powiedzmy sam został wkręcony w ten świat freak fightowy, bo jakby, wiesz, kręciłem się już długo w tym całym świecie. Dużo moich przyjaciół walczy i na galach freak fightowych, i na galach zawodowych. Ludzie gdzieś tam mnie skojarzyli już z tego, a to, że tak wyszło, że tu jestem, ja sam się nie prosiłem tu, ani się tym bardziej nie wkupiłem, byłoby mnie <laughs> nadzwyczajnie byłoby stać, żeby tutaj się wkupić w galę. To już w ogóle jest absurd. Pierwszy raz w ogóle słyszę, że to powiedziałeś, że ktoś tak mówi. No wiem.
Znaczy, kilka komentarzy, wiadomo, że to nie jest, nie było 1000 komentarzy, tylko widziałem kilka, tak?
Wiesz, ja mam mega... Da. Ja tych komentarzy akurat nie widziałem, widziałem te inne, ale ja się z nimi zgadzam. No bo co mam się oszukiwać? No, ta popularność urosła przez moją żonę. Wiadomo, jakiś tam Marcin też jakby w jakiś sposób do tego doprowadził, tylko wiesz,
Czy to nie jest nic nienaturalnego, bo wiele osób jakby też buduje swoją popularność, czy nie buduje, ale staje się popularnymi przez kogoś, tak?
no jakby to jest raczej normalne, no nie stajesz się nagle, o, jesteś słynny, tylko wiesz, a prawda jest taka, że przed Karoliną już jakby ziomkowałem się mega długo z Marcinem, wrzucał mnie na te relacje, byliśmy na różnych wakacjach razem i ja zawsze odrzucałem, bo jakby nie ciągnęło mnie do tego świata, ja lubiłem swój świat, ten powiedzmy, że w cieniu i to mi pasowało.
Tak. No.
To, że teraz tu jestem, jest taka troszeczkę, nie wiem jak to nazwać, no tak wyszło, a że no.
A to jest właśnie, przepraszam, że ci przerwę, to jest właśnie taka jednorazowa przygoda, czy jak ci się spodoba, to może...
Mam, nie wiem ile mogę zdradzić, mam kontrakt na trzy walki i już mam dwóch kolejnych przeciwników, tylko jeszcze nie ma po prostu daty.
Na trzy walki. Okej.
Nie wiem, czy to będzie już w lato, czy tam w październiku.
A to są przeciwnicy, którzy już walczyli, którzy są gdzieś, tak?
Tak, jeden i drugi już walczył, tak.
Okej, w High League.
Tak.
Okej. Nie możemy powiedzieć kto, nie?
Nie, no nie, no wiadomo, to już gale w przód. Na razie powiem ci tak, jestem skupiony na tej walce, postaram się dać z siebie wszystko. I wiesz, może mi się to w ogóle nie spodoba, wejdę tam i nagle powiem, słuchaj, Boże, to nie dla mnie, nawet, wiesz, nie wiem, no różnie bywa, albo wyjdę i mówię, kurczę, ale zajebiście, chcę to jeszcze raz zrobić.
No właśnie, dlatego chciałem... No, dlatego chciałem zapytać, nie? Oczywiście.
No i wtedy pewnie zobaczycie mnie jeszcze raz, no.
Wtedy wrócimy do rozmowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ci bardzo, trzymaj się.
Zdrówka, dzięki.
Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.